Witam wszystkich serdecznie, pozdrawiam, tutaj Tomcio. Dzisiaj przytnę jednego z klonów palmowych, tego Sango Kaku, bo on, zaraz wam pokażę, bo on się jak bardzo szybko się obudził, prawda? Zobaczcie, ja już go tutaj przyniosłem. To jest ten klon, prawda? Zobaczcie, on już jest ho, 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 już ma, popuszczał jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, osiem par liści, gdzieniegdzie. Także yy, no, tak wygląda. I on tak naprawdę to on się pierwszy obudził. Yy, pierwszy ten, ten i ten, który wykopywałem, yy, ten Katsura. To te dwa były obudzone pierwsze, on już długo. Także jego przytnę, przytnę go do dwóch par liści. I wiecie, prawda, bo on to jest taki w procesie. Jeszcze nie wiadomo, ile lat będzie sobie rósł w tej skrzyni. Także ja na razie to tylko go przycinam i zagęszczam go i zobaczymy, co z tego po prostu będzie wychodzić. Jak na razie, no to już takie coś wychodzi. Tak, także tutaj się zarysowywuje powoli sam już szczyt, taki większy. Jeżeli miałby być większy, prawda, to no to tak. A może w przyszłości, tak jak mówiłem, zrobi się stąd odkład powietrzny. Tutaj się go podzieli, ale to nie wiem, no to na razie, no to na razie to go tak będę przycinał po prostu i zobaczymy, co z tego będzie wychodzić. Bo to jeszcze jest długa droga, prawda? O, zobaczcie to z tej strony, tak. Patrzcie, jakie długie te. Także podzielę się tym z wami, no bo jak przycinam go, no to pokażę wam, prawda? I te gałązki, które przytnę, to tutaj przygotowałem sobie ziemię z perlitem, ziemię organiczną z perlitem z, i, i z korą. I z piaskiem. Dużo piasku tu jest. O. Także i tutaj te gałązki powtykam. I zobaczymy, może się coś ukorzeni. Sango kaku. Także y, założę kamerkę na stojak. No i no i przytnę go tak trochę z daleka, bo on jest spory, żebyście dobrze widzieli. I może i on prawdopodobnie jeszcze puści drugi, y, rozgałęzi się w tym sezonie. Y, także już zakładam kamerkę na stojak i poprzycinam go troszkę. Dobra, jestem. Zobaczcie, on jest taki, prawda? Witam jeszcze raz wszystkich. Y, no wiecie, no teraz to, to na razie, no to jeszcze może jakieś jedno drzewko przytniemy trochę. Ale na razie to tak za bardzo nie ma, nie, nie będę przycinał, niech sobie rosną drzewa. Także, o, no i tak. Chcę, żebyście to dobrze widzieli. Także o, na razie do dwóch par liści tak poprzycinam te gałęzie.
Po prostu wiecie, tak jak wam, prawda, mówiłem nieraz, ja się uczę. Także zobaczymy, no, różnymi technikami. To drzewko nie jest jakieś tam, wi- wiadomo, skończone czy coś wielkie bonsajowe. Także na razie je tak przycinam, żeby zagęszczać je, zobaczyć, prawda? A wiadomo, że z, z drzewkiem zależy w jakie drzewko, prawda? Jakim jest, jaki ma postęp, to się inaczej z nim postępuje. Bo jak byłoby bardziej skończone, miałoby lep-, piękną strukturę, byłoby bardziej już w misie i w ogóle, no to, to inaczej się z nim po prostu bym obchodził się, bo y, po pierwszej parze liści y, przeważnie się wydobuje się te szczyty. Y, I żeby drzewko zatrzymać, żeby po prostu nie, nie rosły takie wielkie gałęzie, no bo jak już jest drzewko zbudowane, no to zaburzyłyby całą strukturę, a tutaj no to tak robię na razie. No tak jak wiecie, no, no, przycinam do jednej, do dwóch par liści. I wiecie, tak nie mówiłem wam, ale e, tak jak wam mówiłem, ja to klony tam raz na miesiąc rzucam im do takiej skrzyni tak garstkę tylko nawozu. Za dużo ich nie nawożę, po, po prostu, bo jak się ich za dużo nawozi agresywnie, to one mają długie te międzywięźla. Wiecie? Zobaczcie, jakie długie. A my w bonsai, prawda, chcemy mieć jak najkrótsze przecznice, żeby się ładnie nam rozgałęziało, a nie takie długie. Bo takie długie i tak trzeba będzie w końcu kiedyś pozbyć się ich, wyciąć. Także nie ma co tak agresywnie klonów palmowych nawozić, bo, znaczy ja to tak zauważyłem, bo bardzo długie rosną im te przecznice, czyli międzywięźla. Także no, to tak powiem. No ja mówię, prawda, dzielę się tym, co zauważyłem. Uczę się, mówię, w porównaniu, że... O, proszę. I te gałązki niektóre, to zaraz wam pokażę. No, no muszę spojrzeć troszkę od waszej strony. O. I zostawiam, jak przycinam klony, to zostawiam mu taki kawałeczek. Nie przycinam przy samym tym, zostawiam, żeby to obeschło sobie. Tak jak tutaj, zobaczcie. Yy, pokażę wam później. Yy, nie wiem, czy to dobrze widać. Widzicie takie obeschnięte? Z wcześniejszego obcinania. I potem to dopiero się wyczyści, jak to obeschnie. Tak najlepiej tak klony, ja to tak klonom robię, no. Tak ich przycinam. Yy. I zobaczymy, on powinien puścić drugi rzut. I ładnie się rozga- porozgałęziać. Także ja tutaj za bardzo nie wybieram. Wiadomo, jakieś tam grubsze czy tam zaburzające bardzo, to, to wycinam. Ale tak ogólnie z grubsza to nie wycinam, tak jak tutaj widzicie, prawda? Tutaj jest gałąź, dzieli się tak i tak. I na razie nie będę tego wycinał, tylko skracam wszystko i zobaczymy, jak się będzie rozgałęziać. Jak się ładnie rozgałęzi nam w sezonie, na przykład ta gałąź mi się ładnie rozgałęzi, No to pozbędę się tej i zostawię tą ładnie rozgałęzioną. Zawsze mam więcej opcji. A tak jakbym uciął to od razu tu, mógłbym uciąć i poprowadzić tak gałąź i już później nie mam tej opcji. Już muszę na tej gałęzi budować, a tak to mam więcej opcji. I wybiorę lepszą gałąź na przykład pod koniec sezonu, czy na przycinanie jak jest jesienne, jak już jest bezlist, w stanie bezlistnym. No to wtedy ładnie strukturę widać i wtedy się najlepiej wybierze. Także lepiej sobie zostawić parę opcji. O. Czy no tak mnie się wydaje po prostu. Tak, tak, okej. Po prostu przycinam go, to chciałem wam pokazać. Będziecie wiedzieli, znali postęp. Bo jak on odpuści i ładnie się zagęści, to będziecie wiedzieli dlaczego, co, jak, prawda? Do dwóch, do dwóch, czasami do trzech, albo czasami do jednej, zależy no. Do jednej pary liści. Ale przeważnie to do dwóch przycinam, tak jak tutaj. Do dwóch. I wiadomo, wycinam jak są jakieś takie na przykład naprawdę już takie, no to nie będą wykorzystane, to niektóre od razu widać, że takie będą. Prawda? No. Okej. No tutaj to nawet o. Tak. No i jak to wygląda od waszej strony? Aha, okej. Dobra, tutaj już jest bardzo delikatnie. No, no i dobra, zobaczymy, zobaczymy jak odpuści. Tutaj te, co do góry sterczą, to też przytnę. Do jednej pary. I zobaczymy, jak nam się ładnie, czy nam się ładnie pozagęszcza. Yy, no i okej, tak? No, no i takie coś, takie przycinanie. I pierwsze, prawda? Bo to jest początek. No i tutaj o, ta, ta gałąź na przykład do góry bije bardzo to. No i dobra. Jeszcze ta też. No mniej więcej to jest przód tego drzewka. Dobrze tam, jak tam od waszej strony widać. Zobaczcie, no. Jest poprzycinany. Yy, i jest super. Tutaj są trochę po... Jakby się go troszeczkę nagięło, to ma ładnie te. I wiadomo, no. O, jeszcze tu. Trzeba dokładnie.
Yy, tak jak wam mówiłem, to jest dopiero, widzicie jakie drzewko. Ono jeszcze ma daleką drogę do... Także, o, tak, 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 okej. I zobaczymy. I, i zobaczymy, jak się porozgałęzia i znowu się zrobi korekty. Yy, na przykład tam pod koniec czerwca. Czy tam w drugiej połowie czerwca może. Zobaczymy kiedy, bo widzicie, to jest różnie, prawda? Na przykład ten klon, tamte moje klony, niektóre inne, to tak naprawdę zaraz wam je pokażę, tak w skrócie, bo tak naprawdę nie ma tam za bardzo przycinania przy niektórych. Także to zależy. Jak jest, a tak naprawdę jak się ma dobrze, dobrze się drzewko y, y, opiekuje, to wcale nie ma takich dużych przycinań. No bo, bo wiecie, no jak się dobrze, dobrze drzewko hamuje wzrost i dobrze się odpowiednio się wszystko robi, prawda? To one nie puszczają takich wielkich batów, bo przecież to i tak by trzeba byłoby uciąć. I jak się tak ostro tak nie przycina, to też tak nie puszczają takich. No, no i dobra. To takie coś zrobiłem, prawda? Zobaczcie, jak to wygląda. No, tak jest ładnie przycięty. I zobaczymy, jak to będzie. Jak to się będzie rozgałęział dalej. Tak naprawdę to tą gałąź dolną to ja utnę. Bardzo gruba była i miała dwa takie długie międzywięźla. To przecież ona i tak się... Która to była? Także wolę od razu jednak jej się pozbyć. O, o ta. Zobaczcie. Takie wielkie. To nie ma co. Lepiej budować sobie krótkie. Mm. No i dobra. Takie coś. Tak się zmienił ten klon po przycięciu. Fajnie wygląda. No i zobaczymy, jak on poodpuszcza. To go będziemy dalej przycinać. Także dobra, to tyle. I jeszcze jakieś drzewko będzie, bo wiecie, no za bardzo to nie ma takich bardzo większych przycinań, bo to dopiero gdzieś jeszcze trochę, żeby letnie przycinania, no nie, prowadzić. Ale już takie wstępne to trzeba, bo czasami, bo jak się nie utnie niektóre gałęzi, to one bardzo grubieją i, i potem są rany grube. Niektóre trzeba od razu przyhamować, takie delikatnie. O, zobaczcie. Tyle. Tyle uciąłem z tego klonu. Także no, takie. Korekta. Po prostu korekta na początku sezonu. E, Przybliżę wam, zobaczcie. No tak, tutaj. Te się już ładnie gałęzie budują, palczaste się robią, zobaczcie. O.
No i mówię, no tutaj są starsze, wcześniejsze, jak jeszcze nie umiałem, takie długie międzywęźla, takie. Ich trzeba będzie później się pozbyć. Może jak się tutaj ładnie pozagęszcza, to już są krótsze, zobaczcie. Widzicie? To już są krótsze. W porównaniu z tą to jest oho, trzy razy mniejsze. Także chodzi nam o takie, żeby były jak najkrótsze. Także no to tyle. To chciałem wam pokazać. Szczycik utnę. I no i tak wygląda sango kaku. No, tutaj tam gałąź dolną zostawiłem. No i dobra, tyle uciąłem z niego. Jest trochę gałązek, no jest trochę gałązek. Dość długich, o, zobaczcie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, siedem, niektóre mają przecznic. Li, par liści, przepraszam. Nie przecznic. Także ja to te gałązki sobie niektóre ukorzenię i pokazywałem wam, prawda, jakie przygotowywuję. Na przykład tak, pokażę wam. O. Obcinam liście yy, i tak. Jak się tutaj kończy pierwsza przecznica, to blisko niej obcinam i tą zdrapuję lekko. Czasami tak o. I tutaj obcinam liście, zobaczcie, takie gałązki i, i zostawiam parę liści tylko, tak jak tutaj o. Dwa, trzy liście zostawiam na gałązce. I taką gałązkę będę wtykał, tak jak tu. Tylko że wiecie, no nie? Tylko że ukorzeniacz sobie wezmę, bo mam ukorzeniacz. To wam pokazywałem ten do półzdrewniałych. Także tak przygotowane gałązki przygotuję sobie tu i wezmę sango kaku. Może mi się sango kaku rozmnoży. To jakby mi się rozmnożyły takie malutkie kloniki, cieniutkie, to chciałem sobie zrobić z takich młodziutkich kloników las, lasek klonów palmowych. Super będzie to, super by to wyglądało. Może w przyszłości mi się kiedyś uda na tyle rozmnożyć takich cieniutkich, długich właśnie do lasku, o takich. Żeby lasek móc zrobić. To będzie fajnie wyglądać. To tyle. I tak. Zaraz przyniosę jeszcze następne drzewko, które też trzeba trochę przy, przyciąć. Także już zapauzuję i zaraz przyniosę. Dobra, jestem. Przybliżyłem wam troszkę. Zobaczcie, to jest to kolejne drzewko. To jest to drzewko, yy, co z tej drogi uratowałem. Także no, ono tak wygląda. Jest takie pokrzywione. I tutaj ma, zobaczcie. O, tu już rosną wielkie, grube badyle do góry. Je trzeba wyciąć. Znaczy wytnę je po prostu. I zobaczymy jak dalej. Zobaczymy jakie i poprzycinam troszeczkę i zobaczymy jak to się będzie zagęszczać, prawda, to drzewko. Ja wam troszeczkę tutaj pokażę wam to drzewko. O, tak ono wygląda i pokażę wam je z bliska. Zobaczcie. Ono ma tak tutaj pogięty pień. Nie wiem na, co to za gatunek jest, tego co mówiłem, że nie wiem co to za gatunek. Tak wygląda. Takie ma listki. Może to jest jakaś śliwka.
Hmm. Także nie wiem, co to jest. Ona jak, jak listki rozwijała, to miała takie żółte listki. Jest gdzieś zdjęcie tego, tego drzewka. Także ono jest takie przechylone. Tutaj jest, o, tutaj ma fajny taki zawijas. Takie jest całe pokrzywione. O. Zobaczcie. Takie wychylone. No to może być fajny materiał. No, zobaczymy. No to jest taki materiał, no. Yamadori z tej drogi. Także yy, przytniemy go i założę kamerkę na stojak, żeby miał wolne ręce i już. Dobra, przybliżyłem wam, żeby wam troszkę lepiej się widziało to. I może ktoś wie, co to może być. No zobaczymy, no. I tak, widzicie? Zacznę tutaj, ta gałąź sterczy do góry to. Najpierw eliminuję te, które są naprawdę... O, tego nie będę rozmnażał. Ta obumarła. Yy, tak, tutaj... Okej. Też. I tak, tutaj jest w tą stronę, tutaj w tą stronę. Tutaj będzie można drut założyć. Także przytnę. I to też przytnę. Trochę. Zobaczymy, jak się porozgałęzia. Także będę wam aktualnie nie robił. Super. Fajnie, że się przyjęło. Ale no nie wiem, co to za gatunek, także to... O, wycinam to. To też. I to też. To tutaj przytnę. O, do drugiej parę liści. I tutaj te takie... Te przylistki czy coś to jest to. To to też. No i dobra. Tutaj tak wygląda, tak, ok. Tak. Naprawdę to ja tą gałąź wytnę. O. Teraz jest tak. Tak. Dobra. W tamtą stronę zostawiam, w którą chcę, żeby mi gałąź rosła. Yy, ostatni liść. W tą pąk będzie. Także tutaj to w tą, tą, w tą będzie. Przeciwną niż jest ten. A tutaj no to zostawię tak. Wiecie, na razie to jest wstępne, bo tak naprawdę no nie wiadomo, co to jest, nie wiadomo. Przycinam i zobaczymy. Pojawi się więcej opcji, to będziemy z czasem, z czasem, tak naprawdę to z czasem samo będzie ładnie ten, o, wychodzić. Tutaj te gałęzie to niepotrzebne.
I takie coś zrobiłem. Tutaj jest taki, taki ładny ten łuk. To chciałem go wyeksponować. Dlatego wyciąłem te gałęzie. O. No i zobaczymy. Ona ładnie puszcza, to tutaj przytnę jej gałąź i jest ok. Także następne drzewko przycięte. Tak wygląda teraz to drzewko. I z niego, no z niego też trochę. Ale widzieliście. Także, no i zobaczymy, co z tego wyniknie. Tak to wygląda. Jest pogięte fajnie. Jeszcze tak. W tą stronę, tak. No i dobra, okej. I zobaczymy, co tam dalej pokaże to drzewko. I wiecie co? Jeszcze chyba jedno drzewko. Ono tak wygląda. Jeszcze chyba jedno drzewko. Tylko zaraz, momencik, zapauzuję. Ok, jestem, przyniosłem, zobaczcie. To jest następny yamadori. Co wam pokazywałem. Ja też troszkę przytnę. To jest ten czarny bez. To jego pozyskiwałem w zeszłym roku. To takiego kijka. O. Zaraz wam go przybliżę, żebyście zobaczyli sobie, jaki ma charakter. Ale zobaczcie, bo tutaj o, bardzo dużo tutaj wybija, prawda? Ja tutaj chcę, żeby chociaż... Żeby jakiś tutaj grubiał, żeby troszeczkę grubiał, żeby ta korona, żeby tutaj ładnie się, ładne przejścia się robiły. Także, no tak, no nie wiem, na razie z grubsza to też przytnę. I wytnę tą w środku. O. I tą obok. I zostawię tutaj jedną do góry, tak troszeczkę w ten, i tutaj troszeczkę jedną w bok. Na razie. A to wiadomo, wstępnie. I tutaj muszę od waszej strony, tutaj jest kołek, żeby troszeczkę o, spełnić swoje zadanie. Ja bo się tego pozbędę i wtedy tu będzie tak, tak.
O, i tego, co jest na dole, to pozbywam. I na razie tak to zostawię. A wiadomo, później albo jesienią, albo ten, na razie dam mu rosnąć, żeby tu grubiało. Żeby to troszeczkę ten transfer był. I z czasem to to się obetnie ładnie, żeby się zagoiło. Tu wyczyści się. No i tutaj wiadomo, to się przytnie, żeby to się bardziej rozgałęziało. Tu jest pierwszy pąk. Także stąd może później rosnąć mi kolejna gałąź. Tak na to liczę, prawda? No tutaj jest gałąź, tutaj jest gałąź. No po prostu zostawiam sobie więcej opcji, żeby było. I tak, takie coś. Wstępne przycięcie po prostu. I teraz też ma więcej światła tutaj, żeby ładnie się mogła zagęszczać. Może jeszcze pod koniec czerwca, jak będzie letnie przycinanie drzewek czy coś, to, to pościnam szczyty i zobaczymy, czy jeszcze coś tam poodbija. No to tyle. To się chciałem z wami tym podzielić. Jeszcze tam będą drzewka, to będę wam sukcesywnie, bo wiadomo, na razie to yy, nie będę przycinał tak bardzo, niech sobie rosną. Zobaczcie, jaki ma pień. No, ten to już jest fajny, prawda? Super. Widać, że jest stary. Popękany już jest. No, tutaj jakaś dziupla jest, stara, taka była jak, jak ten. Taki z dziuplą ma. Ma charakter, pokrzywiony jest, tutaj ma... I tutaj będzie miał transfer. I tutaj ma tak, zostawiłem mu tutaj malutką taką gałązkę w bok. I tutaj do góry jedną. Będzie rozwidlenie przy szczycie. No i tutaj niech grubieje. A to niech będą na razie gałązki. I zobaczymy, jak to będzie z czasem ten. Bo on, tak jak widzicie, prawda, on, on ze starego drewna nawet może wybijać. Także no, on taki jest, chcę, że on będzie większe bonsai takie gdzieś. Żeby to było fajnie wyglądało, bo ma duże liście, to jest czarny bez to. Yy, także to jeszcze chciałem wam pokazać, prawda? I na koniec, wiecie, yy, to te trzy drzewka na razie, zobaczcie, tyle przy sklona, sklona spróbuję rozmnożyć. Z tamtego nie wiadomo co to jest, może jakaś śliwka, tylko że mm, znowu mirabelki czy coś to mają kolce, a tam to nie ma kolcy. Także ja mówię, ja to nie będę wszystkiego wam filmików kręcił, bo na przykład o, robię na przykład tak, że ścinam szczyty czasami, to wiecie, no nie będę wam tego nakręcał, wiadomo, prawda, że, że ten, jak jakieś będzie większe przycinanie czy coś, to dopiero, a na razie no to początek. Ale wiecie co, jeszcze, y, o, nie pokazywałem wam tutaj te metasekwoje z zeszłego roku rozmnożone, zobaczcie, tutaj jest kilka sztuk. Taka ala, ala lasek, one sobie już rosną i to jest pojedyncza sztuka, yy, taka, to młode. No to, a i tą magnolię, prawda, pamiętacie? Pokazywałem wam magnolię, co kwitła. Zobaczcie, tu są już prze-, przekwitnięte kwiaty. Tu, tu wszędzie miała kwiaty. I po przekwitnięciu wszystko opadło, już zapomniane. Ostatni kwiat nagle zaczął teraz ten. Po przekwitnięciu zaczął kwitnąć jeszcze szczyt.
Tak dziwnie, prawda? Wszystkie kwiaty przekwitły, opadły, skończyły się i nagle wybił jeszcze jeden kwiat. Dopiero się będzie otwierał. Zobaczcie, jak dziwnie, prawda? Skończyły się te, no, pierwszy raz mi się takie spotkałem się z takim czymś. Także, aha, wiecie co? Może następny filmik to sosenki trochę tam zrobię, bo zaraz wam to wyjaśnię, ale to może jak będę filmik kręcił, bo zobaczcie, jeszcze tutaj jest ten klon, prawda? I tak naprawdę ten klon to już jest tak, on jest tak dopracowany trochę bardziej niż tamte drzewka. I jego to na przykład, o, to jeszcze wam go pokażę, bo widzicie, tu praktycznie nie ma co przycinać. Zobaczcie. Tylko na przykład tak jak, to, tak jak tutaj, to pokażę wam, bo tutaj będą dwa takie czy trzy szczyty. Od razu te szczyty, tak jak tu. Widzicie? Pyk. Szczyt. Taki szczyt i takie międzywięźle. Przycinam od razu i tak jak tutaj, patrzcie. Tu mi się ładnie rozgałęzia i tą, tą zostawię, niech sobie rośnie. Taki, że potem do ucięcia będzie. Żeby pracowało na po prostu, na, na żeby potężniało drzewko, a to od razu utnę. Tutaj ten szczyt. Sam ten najmłodszy, najmniejszy pąk. Widzicie? Pyk. O. Żeby mi tutaj nie rosło. Stop. I tak jak tutaj, tutaj tak samo. Tam są już długie, takie, takie długie międzywięźla i tutaj to też przytnę. O, pyk. I tyle. I tak naprawdę zobaczcie, jak się tutaj pięknie kończą, rozgałęziają się. O. I chciałem wam coś pokazać. Jeszcze na tym klonie. I nie ma co przycinać tak naprawdę przy takim drzewku. Widzicie, jak tutaj z tyłu też ładnie. Yy, chciałem wam pokazać. O, zobaczcie tutaj, na, no nie, w środku. Nie wiem, czy to widać. Zobaczcie, widzicie tutaj takie czerwone punkciki to? I tam to są, to są, to są yy, pąki. Tu będzie się zagęszczała się, będą się zagęszczały pięknie gałęzie w środku. A tak naprawdę nie był nic przycinany i no i tak wygląda. Tak wygląda od góry ten klon. Zobaczcie. I o, z każdej strony, prawda? O. To ten już jest taki, no. Jemu szczyciki od razu i go tak spauzowałem go po prostu. No, także tu nie ma co przycinać. Tak samo jak już jestem tutaj, to, to pokażę wam, prawda? To wam pokażę, będziecie mieli i dopiero następny filmik to to sosenki, a dopiero będą, jak będą przycinane drzewka, wiadomo. Zobaczcie, tak samo tutaj, prawda? Przy tym klonie. Tu nie ma co przycinać.
On sobie tak rośnie powolutku i, i tak, i jesienią był, on jest jesienią przycinany, tak naprawdę. No, no, widzicie, jak on powoli rośnie. I tutaj też, żeby to, to tylko będziemy przycinać, ale jak będą upały, to zrobię filmik. Tu będę, będę wycinał te, ten, ten, ten kikut. I tu on nie będzie przycinany, żeby sobie rósł swobodnie, żeby się wszystko goiło. I ten tak samo zrobię filmik, to te dwa zrobię. Jeszcze jak będą ciepłe dni i upały, może na początku czerwca, żeby poprzycinać te obumarłe części rośliny. Bo wtedy w sezonie tym, jak, jak mu utnę, prawda, to się szybko zagoją te rany. Także warto zrobić to. I jego też naprawdę, to on się dopiero przyjmuje. Widzicie, ile to obumarło. To jest martwe. Tutaj też, to martwe. To martwa, obumarła gałąź. Tutaj tak samo, to też. Także to wszystko będziemy czyścić. Zrobię tu filmik latem, ładnie poprzycinamy. I, i co tu? I jego też za bardzo nie. Może mu tam szczyciki przytnę to od razu. To tyle. No i odkład powietrzny na lipie. Pamiętacie, jak robiłem? No, zobaczymy. A i jeszcze tutaj tego y, klona. To jemu też trzeba szczyty poprzycinać tutaj. O, te co budują się. No. To dobra, no to dziękuję wam. A, a klony polne też będę, będą przycinane, ale jeszcze nie teraz. Już niedługo. Zobaczcie, jak gęsto poodbijały. Tutaj też. Także zrobię filmiki, trochę się... Trzeba ich przerzedzić, żeby światło tam docierało, żeby gałęzi... Zobaczcie, jak to jest gęsto. Wow. Tutaj jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć gałęzi z jednego punktu. To trzeba będzie zrobić. Także no, niedługo będę wam uaktualniał, będziemy przycinać tam troszkę. Widzicie, że troszeczkę tylko przycinam. Jak jest taka potrzeba, no to, no to trzeba, ale to bądźcie błogosławioni i błogosławieni, Tomcio. Dziękuję za towarzyszenie.